Dlaczego wszyscy mają tyle pyszności, a ja tylko jednego Twixa? Mam nadzieję, że jest przynajmniej dobry. Ej, uważaj, gdzie rzucasz śmieci! Bo co? Przestań jęczeć jak baba. O, wiem, jak to podzielić na kilka smacznych kawałków. Użyję piły. Nadchodzę! Przestań, trzymaj się od nas z daleka. Ale o co ci chodzi? To piła do Twixa. Możecie być spokojni. Ale i tak nam się dostało. Ktoś ucierpiał? To przecież Twix, każdy okruszek na wagę złota. Pyszności. Tak dawno nie jadłam Twixa. Zapomniałam, jaka to pychota. No to teraz moja kolej na słodycze. Ale najpierw pozbędę się opakowań. Łakocie, nadchodzę! Wow, co za apetyt! Czy Twix jest aż tak dobry? A jak myślisz? Wiecie, co najbardziej pasuje do czekolady? Mleko. O rety, dlaczego wszyscy czymś we mnie rzucają? W głowie się nie mieści, jakie to musi być pyszne. Czekoladowe mleko i czekoladowa czekolada. Jak dużo czekolady! Ej, na co się gapicie? John, częstuj się. Mam świetny pomysł. Samo jedzenie batonów jest nudne. Lepiej zbudować z nich ogromną wieżę. Nutella będzie naszym cementem. Ojej, John, chyba minąłeś się z powołaniem. Prawdziwy facet powinien znać się na budownictwie. A tym bardziej, jeśli to czekoladowe wieże. A dziewczyny muszą umieć zjeść wszystko, co zbudowali chłopcy. No to spróbujmy. Ej, co wy wyprawiacie? Dlaczego wieża się trzęsie? Aaaa! Ojej. Ups. John, y, wybacz. Ale to jest takie pyszne. Spoko, uratował mnie kask. O jacie, ile chipsów! Naprawdę dużo. Wcale nie. Wy macie dużo, a ja dostałam jednego malutkiego chipsa. Dajcie mi szkło powiększające. Nic nie widzę.
Próbka wygląda zachęcająco. Myślę, że jest bardzo smaczna. I taka mikroskopijna. John, twoja kolej. Nareszcie, bo zgłodniałem. Kto tak zamyka chipsy? Nie da się ich normalnie otworzyć. Potrzebuję pomocy. No, tak lepiej. A teraz pokażę wam, jak się je chipsy. Hop. Ale pyszne. Oj. Dosłownie zawróciły ci w głowie. Teraz moja kolej na smakołyki. Aj! Ej, dość tego! I tak głowa mi pęka. Nic nie poradzę. Te chipsy są odjazdowe.
Hey! Uh-oh!
Kask mi osłoni. Prawie nic nie czuję. Ale wiem, jak dać jej nauczkę. Trzeba zająć się tym jej zamkiem z chipsów. Aj, jak pysznie. I ciężko. Emma, nie masz szczęścia do słodyczy. Dziękuję, kapitanie Oczywistość. Sama bym na to nie wpadła. Ale nie wszystko stracone. Nawet najmniejszy cukierek może stać się gigantem, jeśli znasz się na technice. Takiej jak iPhone. Wow, jak to możliwe? Możliwe. A jakie pyszne. John, teraz twoja kolej.
Cool! Thank you.
No dobra, zjem wszystko naraz. Gotowe? <laughs> My jesteśmy gotowe. Ale ty chyba nie. Ale tu jest więcej słodyczy. Ej, ręce przy sobie. To nie twoje skittlesy. Są moje i tylko moje.
Nope. No!
Mam dylemat, od którego koloru zacząć. Pora na loterię. Dobra, od czego zaczniemy? Sprawdźmy. Od zielonego. No to próbuję. Jakie pyszne. A teraz zjem całą resztę.
Wspaniała loteria! Może ja też coś wygram? Wow! Ogromny cukierek! Napełniony cukierkami! Ale odjazd! Ja też taki chcę!
Awesome!
John, daj mi trochę. Nie zdążyłam zagrać na loterii.
Could you please? Please. Okay.
No dobra, jestem bardzo miły, więc częstujcie się.
What?
I znowu poszczęściło się wszystkim oprócz mnie. Mam tylko jednego żelka. John, z czego się śmiejesz? Jeden, ale za to jaki smaczny.
Oh, come on.
Emma podsunęła mi świetny pomysł na pranka. Wydłubane oko zrobi wrażenie na każdym.
All right.
O, Emma, zobacz, co się stało! Nie mam oka! O Boże, co za tragedia! Zabierzcie go stąd! Ojej! E, pomocy! Przez ciebie Emma ucierpiała. Ale fajny film. A jaki pyszny Nesquik! A skąd tu się wzięło oko?
Thank you. Come on! Cool!
Po tych masakrycznych prankach chętnie zjem żelkowe oko.
Okay.
Racja. Ja też poproszę.
Awesome!
John, a ty na co czekasz? Na nic. Po prostu umiem się powstrzymać, w przeciwieństwie do was. Ale racja, te oczy są pyszne. Może mi też trochę dasz?
What?
Mnie też. W końcu jesteśmy przyjaciółmi. Dziewczyny, darujcie sobie i tak nikomu nic nie dam. No proszę. Powiedziałem, że nie. Co się dzieje? Widzę jakoś zbyt dobrze. O, rety! Ale się porobiło! Wstać. Kim jesteś i po co tu przyszłaś? Jestem lekarzem. To jest planowe badanie więźnia. Co masz w walizce?
Okay.
Spójrz. Może też potrzebujesz leczenia? Yy, nie, dziękuję.
Okay.
Okej, już widzę chorego. Czy on jest chory? Proszę mnie nie rozśmieszać.
No proszę spojrzeć, zdrów jak ryba. Alex, jesteś chory. Ja? A, tak.
Okay.
Jaki ja jestem chory, serce mnie boli, brzuch mnie boli. Co się ze mną dzieje?
What?
No rzeczywiście potrzebuję pomocy. Proszę wchodzić. Dziękuję. Cześć.
What?
No wreszcie, masz go? Tak, znalazłam twojego kumpla. Żeby go tu przynieść, użyłam podwójnego dna. Trzymaj. Oto on. Fajnie, tylko że to nie jest mój kumpel. A psik! Zabieraj go, mam alergię na koty. No przestań! Zaczęło się, dostałem też wysypki. A psik! A, chyba kotek znalazł sobie nowego przyjaciela. No muszę złapać tego łobuza. Okej, no co my tam jeszcze mamy? Ile jeszcze tam raportów mi zostało? Co tam się dzieje? Coś się rusza. Znaczy, że ktoś tu jest. To nie to, co myślisz! Rudzielcu, nie uciekaj więcej tak daleko. Przepraszam, zaszło nieporozumienie. No to ja wracam do domu. Ach, ci lekarze. Znajdę tę kociarę. Stać! Cześć, jestem tu, żeby posprzątać. Muszę cię obejrzeć. Wszystko wydaje się w porządku, ale coś na pewno jest nie tak. Jestem pewna. Pokaż mi, co masz w wiadrze. W wiadrze? O czym ty mówisz? A zresztą proszę zobaczyć, jak tu jest brudno. Proszę mnie przepuścić. Tylko ostrożnie, myślisz, że to wszystko? Jeszcze nie skończyłam cię obserwować. Alex, hej, spójrz szybko, chyba znalazłam twojego pupila. Tym razem musiałam go przemycić w wiadrze. Czy ten słodziak jest twój? Trzymaj. Co? To rybka! Oczywiście, że nie jest moja. Co? Nie krzycz tak. O nie, wszystko rozlałam. Musimy coś szybko zrobić. Rybki, no przykro mi, ale nie mam innego wyboru. Gotowe. Co tu się dzieje? Słyszałam jakieś krzyki.
Uh-oh!
Alex, co z tobą? Przepraszam, muszę skorzystać z toalety. Oj, kurczę, trzeba było od razu powiedzieć, idziemy stąd. Uff, udało się. Ojej, ryby mają tu całkiem wygodnie.
No kiedy ona znajdzie mojego pieska? Bardzo mi go brakuje. Nie wpuszczę tu nikogo więcej, a ja załatwię wszystkich. Ups. Witam, mam tu remont do zrobienia. Zobacz, nawet przyniosłem ze sobą całą walizkę narzędzi. Pokaż mi, co jest w środku. Spokojnie. To jest wszystko, czego potrzebuję. Rzeczywiście.
Hmm.
Dobra. Skoro już tu jesteś, możesz mi pomóc? Noga mojego krzesła jest złamana. Oczywiście, tutaj pomoże mi najzwyklejsza taśma klejąca. Nie ma nic bardziej niezawodnego. Jest pan pewien? No dobra.
Oh, man!
Chodź ze mną. Pokażesz mi, co tam jest zepsute. Już prawie jestem u celu.
Cool!
Myślę, że dalej sam sobie poradzę. To jeszcze nie koniec. Mamy problem w tej celi. Nie ma tu absolutnie żadnego oświetlenia. Trzeba wkręcić żarówkę. Myślę, że dasz radę to zrobić. Trzymaj.
Let's go.
Okej, okej. Hej, Alex, nie chcesz czasem posprzątać celi? Trzeba powycierać kurze. Muszę tu zrobić dziurę. Czego użyć do jej wykonania? Myślę, że młotek sprawdzi się idealnie. Nie, to nie to. Potrzebuję wiertła.
Bingo!
Teraz na pewno mi się uda. Zaczynam. Co tam się dzieje? Dlaczego jest tak głośno? Spokojnie. Trwa remont. Okej, otwór gotowy. Pozostaje tylko najważniejsza rzecz. Wsunięcie tam zwierzaka. Mam nadzieję, że to przyjaciel, o którym mówił Alex. Co to jest? Co się stało z moim psem? Oj. Alex, co się dzieje? Jak się masz? Co ci się stało? Ciekawe, co on takiego strasznego zobaczył. Co to? Świnia z psimi uszami? O nie, słabo mi! Najwyraźniej świnka też nie jest jego zwierzakiem. Dobra, no to szukam dalej.
Oops.
Co za smród! Czas na umycie butów. Cicho, dziecko śpi. Przyszłyśmy odwiedzić naszego tatusia. Stać, udowodnijcie najpierw, że się znacie. E, oto nasze zdjęcie. A, no w takim razie nie mam pytań. Czy mogę spojrzeć na dzidziusia? Nie wolno, on śpi. No dobrze, wejdźcie.
Okay.
Mój kochany przyjaciel. Alex, znowu tu jestem. Nie poznajesz mnie, to ja, Mila. Tym razem na pewno przywiozłam ci twojego kumpla, spójrz. Czy to on? Mój piesek, w końcu cię zobaczyłem. No chodź tu, kochanie, musisz wiedzieć, jak bardzo za tobą tęskniłem. E, mam tu prezent dla dzidziusia. Proszę. Co tu się dzieje? Mila, tego już za wiele. W końcu cię przyłapałam. Teraz będziesz siedziała dokładnie tam, gdzie Alex. Zrozumiano? Proszę nie, proszę. To nie była moja wina. Chciałam dobrze. Jakie to straszne. Czy ja naprawdę jestem w więzieniu? Błagam, wypuśćcie mnie. Nie ma mowy.
Please.
Bawcie się dobrze, gołąbeczki. Nie. No pomocy. Ratunku. Stać, dokąd idziesz? Wydaje mi się, że wyglądasz dość podejrzanie. Co masz pod kaskiem? Yy, moim? Nic, nic tam nie ma. Sprawdźmy to. Zdejmij go natychmiast. A! No i co tam masz? Co? Nic nie mam. Kurczę, niepotrzebnie się tak wysiliłam. Przepraszam, zapraszam do środka. Oto nasza umywalka. Nie wiem, co się stało, ale nie działa. Nie mogę nawet się umyć. Nie ma problemu, naprawimy. Nie martw się. Jestem czysta, to znaczy czysty. Nie mam ze sobą nic zakazanego. Naprawię ten kran w mgnieniu oka. Potrzebuję tego ogromnego klucza. Jest już prawie gotowe. Odbiór. Mówiłam ci, że z nim trzeba twardo. Póki rozmawiasz przez telefon, dostarczę to maleństwo właścicielowi. Biegnij, mała myszko. Alex czeka na ciebie. A, jakie to straszne! Skąd tu się wzięły myszy? Trzeba oczyścić tę rurę.
No prawie gotowe. Myszko, wróciłaś? Chyba Alex nie ciebie szukał. No i jak idzie gotowe? Chwileczkę. A skąd tu się wzięła woda? Pomocy, co się dzieje? No teraz nie powinno tu być żadnych myszy. Jestem cała mokra. Przecież powinieneś wiedzieć, jak poradzić sobie z rurami. A, to mysz! Jaka mysz? Chyba muszę już iść, mam całą masę roboty. Wiedziałam, że tu się dzieje coś podejrzanego. Czekaj. Cześć. Wstać, kim jesteś? Nie martw się, tylko przyniosłam jedzenie. Sprawdzimy to. O, no rzeczywiście burgery. I kurczak z K F C. Uwielbiam to. Co tam jeszcze masz? Nie otwieraj. Yy... Po co się wysilać? Lepiej weź kubełek z K F C. Smacznego. A ja pójdę nakarmić więźnia. Cześć, Alex. Przyprowadziłam ci twojego przyjaciela, spójrz. Przyjaciela? Co? Nigdy wcześniej nie widziałem tego królika. To nie jest mój Billy. Wszystko ci się pomieszało. Wreszcie jakiś fajny obiad. Stop! Dlaczego tu jest królicze futro? Zaraz zajmę się tym kucharzem. Tak właśnie myślałam. Czy przestaniesz mnie ciągle okłamywać? O czym ty w ogóle mówisz? Mam tu tylko jedzenie. Zaraz się o tym przekonamy. Proponuję zagrać w grę. Zgadnij, gdzie są burgery. Co ty robisz? Gdzie jest królik? Zaraz sobie przypomnę. Wiem, jest tutaj. Nie ma? Więc tutaj. Kurczę, to tylko burgery. Więc musi być tutaj. No nie wierzę. Przed chwilą widziałam go w twoich rękach. Chyba coś ci się pomyliło. W ogóle nie jestem tu doceniana, więc już sobie pójdę. Daj mi tego burgera. Z tych nerwów muszę coś przekąsić. Och, udało się. Brawo, króliczku. Nie sądziłam, że będziesz tak spokojnie siedział pod moją czapką kucharską. No ile można stać? Kim jesteś? Przypominasz mi Milę. Myślę, że jesteście do siebie bardzo podobni.
Okay.
Kim ona jest? Przyszedłem tu, żeby pomalować ściany. Zobacz. E, farba już odpada, trzeba to naprawić. No rzeczywiście.
Okay.
A co masz w wiadrze? Może to wcale nie jest farba. Możesz się o tym sama przekonać, to farba.
Okay.
Dobra. A teraz pokaż mi wałek. O nie, chyba wpadłam.
A, jak to boli! Ktoś mnie ugryzł. Co to było? Teraz naprawdę boli mnie kciuk. Zaraz ci dam popalić. Najpierw mnie złap. Z łatwością. A! I tak cię dorwę. O, jak dobrze się troszeczkę pogimnastykować. Raz, dwa, trzy, cztery. Dziwne, coś mnie łaskocze. Pomocy! Pomocy! Alex, co się z tobą dzieje? Skąd w więzieniu wziął się ten futrzany chomik? To przecież twój Billy. Co? Nie, to nie jest mój Billy. Dam ci nauczkę. Patrz, co tam leci. Stój! I tak uciekła. Obiecuję, że cię złapię, Mila. Ale ubaw, Hulk biega za dziewczyną. Bardzo zabawne. Daj mi tego chomika. I siedź cicho. Teraz mam własne zwierzątko. Nazwę go Chrupek. Mam nadzieję, że zostaniemy przyjaciółmi. Mój słodki. No cześć. Stój. Zabrania się wprowadzania zwierząt. Ale to tylko małpka. Ona pomaga mi robić sztuczki. Lubisz magiczne sztuczki? Umiem robić wiele fajnych rzeczy.
Oh, no!
Nie, nie chcemy tu żadnych wariatów. Do widzenia. Mylisz się. Zaraz pokażę ci, na co mnie stać. Po spojrzeniu na ten amulet zasypiasz. Raz, dwa, trzy. Zadziałało. No to idziemy. Brawo! Alex, patrz, przyprowadziłam Billy'ego. To znowu nie on. Ale może się przydać. Ma klucze do mojej celi. Zgadza się, mogę cię wypuścić. Otwieraj szybko. Gotowe. Hurra, jestem wolny. Wszystko dzięki tej małpce. Ma na imię Chichi. Chwileczkę, muszę się przebrać. Nie patrzę. Gotowe. Myślę, że Chichi wygląda trochę jak ja. Jeśli on tu zostanie, będę mógł uciec w spokoju. Nikt pewnie nawet nie zauważy. Ale fajny pomysł.
Come on! Okay.
Nikogo nie ma. No to wiejemy.
Okay.
Cicho. Kurczę, co ja zrobiłem? Spadajmy stąd. Co się dzieje? Co to za hałas? Okej. Gdzie jest Alex? Co tu się stało? To straszne! Ten magik zamienił go w małpę!
Witaj, mój mały Billy. Tak się za tobą stęskniłem. Tak bardzo cię kocham.